Dzień dobry, jesteśmy koordynatorkami projektu z ramienia F R S E. Realizowaliśmy w naszej szkole, to jest w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Bolesława Chrobrego w Kłodzku, projekt y, dotyczący zdrowia y, psychicznego wśród młodzieży oraz dobrostanu. Y, Projekt trwał sześć miesięcy.
Tytuł projektu to Szkoła pomaga po pandemii, lekcja pierwsza. Jak można odzyskać dobrostan utracony w szkole ery popandemicznej.
A nasz program obejmował wizytę przygotowawczą w Donaghy's Community w Dublinie, mobilność dwudziestu czterech uczniów oraz job shadowing.
Tematyka projektu to szeroko y, wspomniany dobrostan. Y, W ramach projektu uczniowie y, uczyli się, jak radzić sobie ze stresem.
Nie zamierzamy Was zanudzać szczegółami naszego projektu, jest jednak działanie, z którego jesteśmy szczególnie dumni. Podczas mobilności grupy uczniów irlandzko-polskich, ale także przy udziale kadry irlandzko-polskiej powstał poradnik popandemiczny, jak radzić sobie ze stresem.
I uważamy, że ten produkt jest bardzo życiowy i pomocny.
Nasz projekt skierowany jest do wszystkich zainteresowanych, zaczynając od uczniów, kontynuując z nauczycielami oraz, oraz gronem zajmującym się pomocą psychologiczno-pedagogiczną. Także zachęcamy do jego obejrzenia oraz zapoznania się z, z naszym właśnie przewodnikiem, który jest owocem pracy nauczycieli i uczniów naszej szkoły.
Teraz oddajemy głos uczestniczce projektu, uczennicy klasy trzeciej A, a my się z Państwem żegnamy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Witam serdecznie. Nazywam się Maja Stępak i jestem uczennicą klasy trzeciej A. Dzisiaj jestem tutaj, aby zaprezentować popandemiczny przewodnik, który powstał w ramach wymiany do Irlandii. Zanim przejdę do omówienia poszczególnych stron, chciałabym przede wszystkim odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ten przewodnik w ogóle powstał. Pandemia koronawirusa była wydarzeniem, które dotknęło w mniejszym lub większym stopniu każdego z nas. Był to czas pełen niepokoju, wydarzenie, którego nikt się nie spodziewał, a także w pewnym stopniu rzeczywistość, która była nam do tej pory znana jedynie z filmów apokaliptycznych. Pomimo tego, że Światowa Organizacja Zdrowia już dawno zadeklarowała koniec pandemii, to jej skutki cały czas są z nami obecne. I aby raz na zawsze pozbyć się ich z naszego życia i wrócić do stanu sprzed pandemii, postanowiliśmy poruszyć kwestię popandemicznych skutków właśnie w czasie wymiany do Irlandii.
Jeszcze przed wylotem zapytaliśmy anonimowo uczniów naszej szkoły o to, jakie zmiany zauważyli u siebie lub u swoich bliskich po pandemii. Odpowiedzi dotyczyły głównie problemów z komunikacją i z zawieraniem nowych przyjaźni, nieśmiałości oraz niepokoju. Wspomniano wielokrotnie także o tendencji do izolowania się od innych ludzi, a także licznych trudności w koncentrowaniu się i problemów z powrotem do normalnego trybu nauki po nauczaniu zdalnym. Oprócz tego niektórzy zwrócili także uwagę na to, że obawiają się ponownego zarażenia. Wszystkie te problemy spisaliśmy na małych karteczkach, które poleciały z nami do Irlandii. Tam umieściliśmy je w specjalnie przygotowanym pudełku, tak zwanym Worries Boxie, który następnie wykorzystaliśmy do warsztatów. Na czym polegały te warsztaty? Prowadziłam je ja oraz dwie tegoroczne maturzystki, Nicole Serafin z klasy czwartej A oraz Wiktoria Sobolewska z klasy czwartej F. Um, Uczniowie oraz nauczyciele zostali podzieleni na mieszane grupy Polaków oraz Irlandczyków. Każda grupa wylosowała dwa problemy. Musieli zastanowić się nad nim, a następnie zasugerować, jakie rozwiązanie może mieć dany problem. Wszystkie odpowiedzi zebrałyśmy razem z Nicole i Wiktorią i podsumowałyśmy, wyciągając z nich to, co najważniejsze. Grupy wspomniały o tym, że zanim zaczniemy rozwiązywać dany problem, musimy wiedzieć, co go powoduje. W związku z tym musimy odpowiedzieć sobie na ważne, ale to bardzo ważne pytanie, czyli co sprawia, że nie jestem już taki, jaki byłem, czy taka, jaka byłam przed pandemią i co mogę zrobić, aby to zmienić. I kiedy mamy już odpowiedź na to pytanie, możemy zacząć walczyć z danym problemem. Uczniowie zasugerowali, że aby zwalczyć dany problem, możemy spróbować wyjść ze swojej strefy komfortu. Jak to zrobić? Możemy na przykład uczyć się nowych rzeczy, podejmować różne wyzwania, przełamywać własne granice, a przede wszystkim wprowadzać w naszej codziennej rutynie drobne zmiany, które z pozoru nie mają żadnego znaczenia, lecz które po dłuższym czasie mogą doprowadzić do ogromnej przemiany. Oprócz tego zwrócono wielokrotnie uwagę na różnego rodzaju aktywności pozaszkolne i tutaj wymieniano różnego rodzaju zajęcia, począwszy od sportowych, poprzez teatralne, aż po takie, które rozwijają nasze umiejętności artystyczne, takie jak malowanie czy, yy, czy pisanie. Oprócz tego w powrocie do stanu sprzed pandemii bardzo może pomóc wyznaczenie sobie odpowiednich celów, a następnie konsekwentne dążenie do nich. Mogą to być cele na dany dzień, na dany tydzień, na dany miesiąc. Tutaj wszystko zależy od nas, ale wiedząc, co chcemy zrobić, jest to bardzo łatwe. Bardzo łatwe jest to, aby konsekwentnie do tego dążyć i robić wszystko, aby te cele wypełnić.
Ale co może nam pomóc w wypełnianiu tych celów? Przede wszystkim odnalezienie motywacji i inspiracji. Inspiracją czy motywacją może stać się wszystko, chociażby druga osoba. Oprócz tego, oprócz motywacji i inspiracji ważna jest także systematyka, bez której osiągnięcie naszych celów nie będzie możliwe. Ostatnią propozycją sugerowaną przez uczniów była rozmowa z drugim człowiekiem, ponieważ rozmawiając z kimś, komu ufamy, na przykład z przyjacielem, rodzicem czy nauczycielem, możemy uzyskać wsparcie, a dzięki temu rozwiązanie problemu będzie znacznie łatwiejsze. Tak wyglądała pierwsza część warsztatów. Następnie miała miejsce krótka przerwa, po której ponownie współpracowaliśmy w grupach, lecz tym razem rozważaliśmy nie kwestię problemów popandemicznych, lecz kwestię radzenia sobie ze stresem w czasie lekcji. Ponownie współpracowaliśmy w grupach, każda z grup musiała zaproponować, w jaki sposób możemy walczyć ze stresem, a na sam koniec Wiktoria, ja oraz Nicole wybrałyśmy te odpowiedzi, które padały najczęściej. Grupy stawiały przede wszystkim na to, że warto wcześniej przygotować się do lekcji w domu, aby całkowicie wyeliminować ryzyko, że ten stres się pojawi. Wiadomo, czasami są takie okoliczności, które nie zawsze są zależne od nas, kiedy to nie jesteśmy w stanie przygotować się do lekcji. Co wtedy możemy zrobić? Grupy zasugerowały przede wszystkim to, że pomóc nam mogą różnego rodzaju środki wyciszenia, takie jak medytacja, słuchanie muzyki czy też wykonywanie ćwiczeń oddechowych. Poza środkami wyciszenia bardzo ważne mogą się okazać także sumienne wykonywanie obowiązków oraz rutyna, ponieważ jeżeli wykonujemy coś regularnie, to uczymy się tej regularności, a w związku z tym eliminujemy ryzyko tego, że zapomnimy o zrobieniu czegoś ważnego lub pilnego. Tak jak w przypadku problemów popandemicznych, uczniowie sugerowali, że bardzo może nam pomóc rozmowa z drugim człowiekiem, z kimś, komu ufamy, na przykład z przy-, rozmowa z przyjacielem, rodzicem czy też nauczycielem. Poza nauką musimy także pamiętać, że w wolnym czasie musimy zadbać o samych siebie. Jak możemy to zrobić? Na przykład poświęcić wolny czas swoim pasjom, ponieważ wtedy rozwijamy się, samorealizujemy się, a to daje nam poczucie spełnienia. A kiedy jesteśmy spełnieni, unikamy wypalenia. Wypalenie sprawia, że jesteśmy jeszcze bardziej zestresowani i oprócz tego może doprowadzić do tego, że nauka będzie nas jeszcze bardziej przytłaczała.
Poza samorealizacją i zachowaniem równowagi pomiędzy zdrowiem psychicznym a nauką, musimy także pamiętać o naszym zdrowiu fizycznym. W związku z tym warto poświęcić część wolnego czasu na aktywność fizyczną i zachować przy tym regularność. Ostatnia z opcji, która jest dość kontrowersyjna, ale padała na tyle często, że nie mogę o niej nie wspomnieć. Padało to u wielu grup i w zależności od tego, z jakiego środowiska pochodzimy, ta opcja nosi dwie nazwy. Jedni preferują nazwę Dzień na reset, a drudzy używają słowa wagary. Następne kilka stron w przewodniku przedstawia plakaty, które zostały wykonane przez grupy zarówno w czasie pierwszej części warsztatów, jak i w drugiej części. Wszystko to, o czym mówiłam do tej pory, miało miejsce drugiego dnia wymiany. Ponownie współpracowaliśmy w grupach piątego dnia, lecz tym razem skupiliśmy się nie na popandemicznych problemach czy na kwestii radzenia sobie ze stresem w czasie lekcji, lecz przeprowadzaliśmy ankietę. Na czym ta ankieta polegała? W mieszanych grupach wędrowaliśmy po szkole i zadawaliśmy chętnym uczniom trzy pytania. Pierwsze z nich brzmiało, czy emocje zaburzają relacje z ludźmi? Tutaj wszyscy uczestnicy jasno stwierdzili, że tak. Stwierdzili, że emocje mogą sprawić, że nasza relacja z drugim człowiekiem będzie znacznie silniejsza, lecz także mogą doprowadzić do tego, że ta relacja się osłabi, a nawet rozpadnie. W wielu odpowiedziach padało także to, że musimy kontrolować swoje emocje, ponieważ jeżeli my sami nie będziemy mieć kontroli nad nimi, to może znaleźć się ktoś, kto przejmie tą kontrolę za nas i wykorzysta to przeciwko nam. Wedle wielu uczniów emocje mogą także sprawić, że zmienimy nasz punkt widzenia w danej sprawie oraz że pod ich wpływem możemy podjąć różne decyzje, których skutki mogą być później różne. W związku z tym możemy dojść do refleksji, że musimy być świadomi wszystkich swoich emocji, aby móc swobodnie rozmawiać z drugim człowiekiem i zbudować z nim zdrową relację. Drugie pytanie, bezpośrednio powiązane z pierwszym. Jeśli tak, jakie emocje zaburzają relacje z innymi ludźmi? I tutaj w odpowiedziach padały zarówno emocje, które są uważane za negatywne, takie jak lęk, strach, złość, gniew, nienawiść czy pogarda, lecz także takie, które są uważane za pozytywne, na przykład miłość czy też radość. I trzecie pytanie, najbardziej rozbudowane, ale jakże ciekawe. Czy myślisz, że pandemia miała wpływ na nasz stan emocjonalny i relacje z innymi ludźmi? I tutaj uczestnicy odpowiadali, że w czasie pandemii w ich życiu pojawiły się emocje, których nigdy w życiu wcześniej nie doświadczyli. Ich zdaniem ludzie w czasie pandemii stali się także mniej ufni wobec siebie, a także bardziej zamknięci w sobie.
Z odpowiedzi wynika także, że pandemia mogła nas czegoś nauczyć. Wedle uczestników pandemia nauczyła nas tego, jak bardzo ważna i cenna, a także niedoceniana jest rozmowa twarzą w twarz z drugim człowiekiem, bez żadnego udziału mediów społecznościowych czy urządzeń elektronicznych, co miało miejsce bardzo często właśnie w czasie pandemii. Zdaniem uczniów pandemia także pokazała nam to, jak bardzo potrafimy się jednoczyć w sytuacji zagrożenia i pomóc drugiej osobie, ale wspomniano także wielokrotnie o tym, że pandemia mogła nas podzielić, na przykład z powodu różnych poglądów. Poza tym wszystkim padły także różnego rodzaju problemy natury osobistej, takie jak na przykład problemy z rozmową z drugim człowiekiem, problem z nawiązaniem kontaktu z drugim człowiekiem, tendencja do izolowania się. Te problemy już zostały dzisiaj wspomniane i są to wszystkie te problemy, które zostały wrzucone przez polskich uczniów do pudełka zmartwień Worries Boxa jeszcze przed wyjazdem do Irlandii. Przechodząc do podsumowania, wspólne warsztaty i ankieta były przede wszystkim okazją na bliższe poznanie się. Polscy i irlandzcy uczniowie oraz nauczyciele spędzili razem miło czas. Niezapomniane chwile i wspomnienia, które są jedyne w swoim rodzaju, pozostaną z nami na zawsze. Tworzenie tego przewodnika było także okazją na rozmowę o problemach, które dotykają każdego z nas i które obserwujemy u siebie i u innych, lecz o których nie rozmawiamy. Unikamy rozmowy o nich, ponieważ skupiamy się na innych sprawach, takich jak chociażby natłok codziennych obowiązków związanych z szkołą czy z pracą, ale na szczęście w czasie wymiany znaleźliśmy czas na poruszenie kwestii właśnie tych problemów. Dzielenie się swoimi problemami z innymi mogło także uświadomić niektórym, że nie są jedynymi, którzy zmagają się z różnymi trudnościami uniemożliwiającymi codzienne życie. Stres, lęk czy alienacja nigdy nie były powodem do wstydu i właśnie to chcieliśmy pokazać w czasie warsztatów. Wspólnie poszukiwaliśmy rozwiązań, które umożliwią zwycięstwo w tej nierównej walce z pozorną słabością i przełamywaniem własnych granic. Warsztaty były także szansą na rozwinięcie empatii. Bycie świadomym emocji innych osób nie jest czymś łatwym, ale dzięki empatii stajemy się znacznie bardziej otwarci. Czując i rozumiejąc emocje innych osób, jesteśmy w stanie wspomóc i wesprzeć ich w trudnych chwilach, co daje nam poczucie satysfakcji i spełnienia.
Rozumienie uczuć innych nie jest czymś łatwym i jest to umiejętność, którą kształtujemy każdego dnia przez wiele, wiele lat. Ale wspólne warsztaty i przeprowadzona ankieta były doskonałą okazją, aby rozwinąć tą umiejętność, którą zdecydowanie możemy nazywać supermocą. Dziękuję bardzo za uwagę.